Witam Was serdecznie. Witam tutaj. Jest to przekaz do pracowników Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Proszę Państwa, słyszymy na taśmach pana ministra Ardanowskiego, że agencja jest nieudolna, niewydolna, źle pracuje, że wszystko jest źle. Cztery lata temu, kiedy PiS szło do władzy, mówiło jasno i wyraźnie: agencja jest niewydolna, agencja jest nie, nieudolna, trzeba zmienić przepisy. Przejęli władzę w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Pierwszym prezesem, który został w agencji, został pan prezes Obajtek, który zaczął robić czystki. Zaczął robić czystki od ludzi merytorycznych, od pracowników Biura Wsparcia Inwestycyjnego, od biur powiatowych, eliminując w ten sposób osoby i kadry zarządzające, które posiadały wiedzę. Komputery to nie wszystko, panie ministrze Ardanowski. Nie można obarczać pracowników Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa winą za źle funkcjonującą agencję. Trzeba obarczać ją tylko i wyłącznie za to, jeśli zrobi coś źle. A robi źle tylko i wyłącznie dlatego, że to pan jest nieudolny, to pana pracownicy są nieudolni. To nieudolne jest Ministerstwo Rolnictwa, które szykuje rozporządzenia, ustawy i przepisy, które stoją w sprzeczności z prawem. Procedury są niezrozumiałe. Książki procedur stoją w sprzeczności z kodeksem postępowania administracyjnego, a nawał obowiązków, który jest zwalony na taką małą ilość pracowników, który rozdysponowuje tak poważny budżet, jest zbyt duży. Procedury powinny być uproszczone. Pieniądze powinny szybko trafiać do rolników. I gdyby nie stosowano nepotyzmu, wojny pomiędzy partiami, a skierowano by się logiką i dobrem narodowym, proszę pana, to by tak nie było. Kadra zarządzająca pobiera tak poważne wynagrodzenia, że to się w głowie nie mieści. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, zarobki po kilkanaście tysięcy złotych, gdzie pracownik zarabia dwa, biura powiatowego dwa tysiące sześćset złotych na rękę. Przy takim wzroście cen nie da rady żyć normalnie.
To jest efekt braku możliwości zarządzania, zarządzania państwem, zarządzania zasobami ludzkimi i braku pojęcia w ogóle o przepisach prawa, o stosowaniu prawa. To jest nepotyzm, zatrudnianie pielęgniarek, osób niewykwalifikowanych, które mają obsługiwać komputery, a tak naprawdę ich nie potrafią obsługiwać. To niczyja wina, tylko was, pisiorów. Was, pisiorów, to jest wina. Trzeba w tym miejscu podziękować pracownikom, że przez cztery lata ręcznie ratują wiecznie system, proszę Państwa, wypłaty dopłat. Czy jest opóźniony, czy jest nieopóźniony. Ale to oni siedzą i ręcznie to liczą. Starają się coś zrobić. Wiecznie zwracają uwagi na P E G I, że nie ma stabilności, jeśli chodzi o P E G I w przepisach prawa. Dostają wytyczne, że jeżeli P E G I się różnią, to rolnika należy zgłosić do prokuratury za próbę wyłudzenia. A kto zmienia wiecznie te P E G I, jak nie zmienia je Agencja Restrukturyzacji, Modernizacji Rolnictwa? Systemy są nieudolne, systemy są katastrofalne i obsługiwane są przez firmy zagraniczne, które wyciągają tylko i, tylko i wyłącznie pieniądze, którymi zarządza W S I i służby. Tak wygląda rzeczywistość, proszę Państwa. Więc pracownicy Agencji Restrukturyzacji, my też chcemy zmian. Tak jak i wy, tak jak i my, rolnicy. My mamy już serdecznie tego dość, żeby minister rolnictwa przerzucał odpowiedzialność za złe funkcjonowanie na pracowników agencji i oczerniał pracowników agencji. Ja też kiedyś myślałem, że to wasza wina. To nie wasza wina. To książki procedur, to wytyczne, rozporządzenia, zarządzenia ministerstwa i to wszystko tak funkcjonuje, ponieważ wariaci zarządzają tym krajem. Czas najwyższy, abyśmy zmienili kraj w sposób należyty. W sposób taki, żeby to wszystko funkcjonowało w sposób normalny, w którym nie będzie stosowania, proszę Państwa, bo ja z tej czy z tamtej partii. Dobro narodowe jest dobrem, proszę Państwa, nadrzędnym nad partiami. I tu trzeba pochylić się nad zasadą postępowania i etyki. Etyki, panie ministrze, zawodowej. Etyki to pana nieudolność po prostu w zarządzaniu kadrami, w zarządzaniu i obsadzaniem. To pan niejednokrotnie poobsadzał pewne funkcje osobami, które, które nie mają kwalifikacji. Pełniący obowiązki prezes Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. W rozpiździe i poszła agencja.
Modernizacja, pieniądze niepowypłacane, kłamstwa. dwadzieścia tysięcy nagle umów zostało zrobione, co jest ewidentną nieprawdą. trzynaście z dwudziestu, przepraszam, przejęzyczyłem się. trzynaście z dwudziestu w ciągu miesiąca. Nie wierzę w to, bo jest to kłamstwo. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, pełniący obowiązki. Pan dyrektor Pięta, słyszymy tylko wiecznie awantury, awantury, Eskimos, Elewary i inne rzeczy. Tam muszą być fachowcy. Ale Agencja Restrukturyzacji, Modernizacji Rolnictwa, agencja, która rozdysponowuje jedną z największych, proszę Państwa, ilości środków budżetu unijnego dla rolników, jest naprawdę potraktowana po macoszemu. A w szczególności pracownicy biur powiatowych, B K M-u, kontroli na miejscu i tej całej reszty. Ci najniżej pracujący są traktowani jako łup polityczny, można tak to nazwać. Ale zakładnikami, proszę Państwa, są tego wszystkiego polscy rolnicy, polskie rolnictwo, a w efekcie końcowym polski konsument. Więc apeluję do Was, pracownicy Agencji Restrukturyzacji, Modernizacji Rolnictwa. Idźcie i głosujcie. Odsuńmy od władzy tych, którzy cztery lata temu wmawiali nam co innego. Wmawiali, że będą dobre zmiany, że będzie poszanowanie. Dzisiaj mamy to, co mamy. Widzimy, co jest grane. Jasno i wyraźnie trzeba powiedzieć, dość takiej Polski. My chcemy jako rolnicy z wami współpracować w sposób normalny. Dość tego, żeby minister konstytucyjny, proszę Państwa, tak jak w moim przypadku w Centrali Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa powiedział, Bustowskiemu nie wypłacać zaliczek i ludziom związanym z Bustowskim wszystkie postępowania robić pod górę. Tak pan chce budować podstawy i zasady współżycia społecznego i dobrą Polskę? Trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, nie ma podziałów. Każdy rolnik musi dostać pieniądze, bo każdy rolnik ma zobowiązania. Każdy rolnik musi w danym okresie czasu zapłacić. Jeśli nie zapłaci, będzie miał komornika. Takie przykłady właśnie są postępowań egzekucyjnych. Decyzje muszą być podejmowane z chwili na chwilę, bo nie da rady czekać w sytuacji, kiedy praca jest pod chmurką.
Tak wygląda rzeczywistość. Tu mówimy o powadze suwerenności żywnościowej, tu mówimy o powadze bezpieczeństwa, jakości żywności i bez, proszę Państwa, dobrych kadr tego się nie zrobi. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia. Wracamy na debatę do nas, do Jeleniej Góry i apelujemy, głosujcie na Konfederację. Głosujcie na Konfederację, e, głosujcie na pozycję szóstki w Konfederacji, w całej Polsce. Oddając głos na Konfederację, wspierasz możliwość <clears throat> wprowadzenia realnych zmian i osób, które będą w polskim parlamencie o tym mówiły, przedstawiały pracowników Agencji Restrukturyzacji, pracowników weterynarii, która jest też niedoszacowana. I, proszę Państwa, wszystkich instytucji z tym związanych. Nepotyzm, zastraszanie, zwalnianie pracowników i zatrudnianie pielęgniarek w te miejsca po prostu jest absurdem. Jest absurdem stosowanie mobbingu. Wiadomo, że każdy chce pracować, ale tak funkcjonująca Agencja Restrukturyzacji, weterynaria, proszę Państwa, nie może funkcjonować. Trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, trzeba konstruktywnych zmian. Pozdrawiam serdecznie, dużo, dużo zdrowia i do miłego zobaczenia wieczorem po godzinie siedemnastej. Będziemy mieli debatę w Jeleniej Górze na zaproszenie Lewicy. Będziemy rozmawiali, staramy się rozmawiać merytorycznie o rozwiązaniach i strategii państwa, państwa polskiego. Pozdrawiam.